Potrzeba zmiany źródła ciepła wynikała z nierównowagi finansowej, która występowała w spółdzielni ze względu na i ceny węgla, i palacza, którego jakby nie było w takiej małej wsi ciężko znaleźć dwuetatowego, i po prostu z balansu jakiegoś ujemnego, który występował, nie? I wtedy właśnie zobaczyliśmy, że sąsiednia spółdzielnia, Dąb w Kaliszu, zrobiła sobie coś takiego. Pojechaliśmy, obejrzeliśmy i mieliśmy fantastyczny układ, ponieważ myśmy wzorowali się na kimś, kto całą tą drogę przez mękę już przeszedł. I w tym momencie nie musieliśmy tak wielu rzeczy, prawda, rozpatrywać, oglądać, uczyć się, pytać i tak dalej. To wszystko, co oni mieli, zerżnęliśmy w jakimś układzie, ale wyszło bardzo dobrze. W tej chwili mamy koszty o połowę mniejsze, no nie liczę, musieliśmy wziąć kredyt, więc nie liczę kredytu. W każdym bądź razie nie podniosło się żadne dla ludzi finansowo jakieś obciążenie. Płacimy tyle, ile płaciliśmy za mieszkania, spłacamy kredyt, stać nas na prąd, mamy układ stabilny, nie mamy bałaganu, nie muszę się martwić, czy mi przywiozą węgiel, nie muszę się martwić o palacza, że jest chory przykładowo i nie ma kto wtedy pójść, prawda, i w kotłowniach walczyć. Bardzo dobry układ, przynajmniej dla nas. Jak najbardziej polecamy. To jest rzeczywiście sprawa przyszłości. No i jest dobry układ taki jeszcze, że KERI, która jest firmą, która montowała to wszystko, faktycznie w jakimś układzie prowadzi za rękę, bo normalny śmiertelnik nie orientuje się w całym tym korowodzie papierkowym, prawnym i tak dalej. A oni jednak mówią, teraz musicie zrobić to, teraz tamto, teraz to załatwcie. Tak zwane schody, jak to mówią niekiedy. I w końcu przychodzi ostatni etap i mamy z głowy sprawę załatwioną.